Idę teraz do kazania. Będzie ono piętnaście minut, musimy uczynić procesję. Tak jak pani Agusia mnie nie zasłucha, posłucha na chwileczkę, tak jak dzisiaj mamy, to może jak ja mam pracy dużo, to możemy czytać litanię do Chrystusa Króla. Bo nie zawsze chyba, że tak jak dzisiaj było, że nie musi być do dua. Jak ja robię ze świecami, z ołtarzem, to może lecieć litania do Chrystusa Króla, już będzie łatwiej na procesji, mniej modlitwy. Bo chcę Ciebie, Boga, codziennego dnia, tylko my wymyślamy system, nie? Bo jak będziemy mieli takich śpiących rycerzy, no to wiesz pani, procesja pójdzie, a oni będą dalej gadali jeszcze, nie? Bo to przecież... Wczoraj kończyłem, Pan Bóg pokazał nam, co się dzieje z człowiekiem, kiedy korzysta z sakramentu spowiedzi, powraca łaskę, łaska uświęcająca. Co się dzieje, kiedy przyjmuje komunię świętą? Następuje ogromne umocnienie, ale po spowiedzi, pamiętajcie, szatan nienawidzi człowieka wielokrotnie bardziej niż przed spowiedzią. I będzie go kusił wielokrotnie silniej, żeby zgrzeszył ciężko. Dlatego Duch Święty mówi, musicie do Komunii Świętej przystępować codziennie. Komunia Święta jest ochroną przed demolką waszego wnętrza, jakie dokonuje szatan. Przyjęcie kończyłem wczoraj Najświętszej Hostii jest więc dla szatana, dla demonów najbardziej przerażającą i odstręczającą praktyką katolików. Coś musi się ważnego wydarzyć przez jutrzejsze święto i te wszystkie łaski i te kazania, bo dzieci, diabeł jest ogromnie zły. Ja widzę, co ze mną robi i jak przysyła gońców. Nie, to jest jakby wyćwiczone. Wczoraj by wieczór nie było boom, gdyby pani Julusia nie złamała zasadę. Na plebanii się nie wchodzi, kapujecie? A jeszcze po dwudziestej drugiej. Ja baba bierze chłopa, wprowadza, dzieci, no muszą być cepy. Ja nie mam nic intymnego, nic nie mam, kapujecie? Ja będę jeszcze trzy razy teraz gorszy. Ja, będę, ja dopiero będę Jantuś, którego nie znaliście, a ja go znałem. Dziś jest powiedziane, baba u mnie na plebanie nie wchodzi. Co zrobiła? Weszła. No i mamy gwoździ. Ale jak to jest ważne wydarzenie, opowiem wam o jak diabeł nie znosi tego święta i nie znosi księdza Piotra. Moją siostrę atakowano wczoraj jak wścieknięci. Atakowały radia.
Jedno się przyznało. Dziennikarze prowadzili audycję. Była jedna audycja poświęcona chyba mnie i moim tak zwanym moim poglądom. Dlaczego dzwonił do, do, do pan, pan jeden dzwoni uparciwie. Dlaczego ja, będąc katolikiem, żyjąc przyzwoicie, święcie, no dziennikarz jest katolikiem, prosiakiem pierwszej klasy, nie? To czas na to, katolikiem i Żydem, ale najpierw przedstawia siebie, następuje kanonizacja faceta. A ksiądz Piotr jest taki niedobry i mówi, że Komunii Świętej nie można pod dwiema postaciami przyjmować, et cetera. A Pan Jezus dzielił chleb, dawał komunię apostołom, pod, przecież udzielał komunii. No ale ten ja pięknie, to było za czasów życia Pana Jezusa, kiedy to tworzył, a później Pan Jezus umarł i nastała nowa praktyka. Aby ja jej podpowiem, musisz takim odpowiadać, że to była Eucharystia dla kapłanów. Tam nie było wiernych. Kapujecie? Tam nie było wiernych. Więc ten dzwonił kilkakrotnie, atakując, że ksiądz taki, że on nie pozwala nam krwi pić z kielicha, ani pod dwiema postaciami. Przecież to nie jest nauka Kościoła, Kościół to praktykuje. No a w końcu się przyznali za którymś atakiem, że są z radia. Czyli robili, żeby wiedzieć, dzieci, jaka jest bitwa i jak ich bolą te zdania, że z kielicha pije tylko kapłan, bo to jest ofiara dla Boga. Duża hostia spożywa kapłan, bo to jest ofiara dla Boga. A że Bóg jest duchem, nie może spożyć rzeczy materialnej. W związku z tym co? Pan Jezus był człowiekiem, to jest całkiem co innego, rozumiecie? Spożywał po zmartwychwstaniu, ale teraz ofiara dla Boga Ojca ustanowiona, gdzie samą ofiarą jest Pan Jezus. Więc dzieci ich to ogromnie boli. Ogromnie są zafrasowani. Cieszmy się, że mamy taki wpływ na ukierunkowanie myśli mediów, że czasami poruszają tematy i stają się narzędziem Boga. No bo ktoś będzie szukał odpowiedzi, będzie próbował zrozumieć dlaczego. W końcu ten ja mówi tym dziennikarzom, gdybyście czytali orędzia, nie mielibyście problemów ze zrozumieniem tego. No, Duch Święty ją natchnął. Bo on jest katolik i żyje tak święcie, bo to robi proces kanonizacyjny, że po prostu on niczego nie narusza i on jemu się należy. Bat ognisty z posoloną solą. To się mu należy. Dlatego teraz rozumiecie, dlaczego jest tak ogromna bitwa przed niektórymi świętami, a krwi diabeł nie znosi, bo święto krwi Kościół zlikwidował.
Sprytnie to połączył z Bożym ciałem, żeby profanować Boga i wam udzielać pod dwiema postaciami. A Bóg u nas w każdym orędziu mówi, w ciele jest też i krew. W kółko to powtarza, nawet wczoraj przelecę tu, zobaczę. O, jest. Łaskę uświęcającą człowiek może umocnić, łaską uświęcającą człowiek może się umocnić przez przyjęcie żywego ciała i prawdziwej krwi Chrystusa w czasie Komunii Świętej. Ale Duch Święty od razu wyjaśnia metodą scholastyczną, trydencką naukę. Nie oznacza to, że powinien spożywać ciało i pić krew z kielicha. Bo ta partia, my już mamy wiedzę, jest dla Boga Ojca. Ustanowił Bóg kapłaństwo, aby w imieniu Boga Ojca ten fragment Eucharystii spożywał kapłan. Nie oznacza to, że powinien spożywać ciało i pić krew z kielicha, bo i ciało, i krew Chrystusa zawarte są w najmniejszej cząstce konsekrowanej przez kapłana hostii. Wczoraj wam przypominałem w tym orędziu, wczoraj Duch Święty trzykrotnie używał terminu katolicki Kościół i dwa razy było katolicki kapłan, który składa tę ofiarę. Dlatego nie dziwcie się, że mówi Bóg, że w tej małej hostii, Duch Święty mówi, znajduje się cały Chrystus z duszą i żywym ciałem. Dlatego przypominam to zdanie wczorajsze. Przyjęcie więc Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstręczającą praktyką katolików. Pastor Franciszek zmienił w ciągu swojej prawie dekady całe pojęcie grzechu. Praktycznie on nie istnieje. Wszyscy mają prawo wedle pastora Franciszka przystępować do Komunii Świętej. O kłamco, kto cię tego uczył? Kto ci dał prawo zmieniania koncepcji grzechu i pojęcia łaski? Dlatego tak liberałom zależy, aby żył długo i żeby dopięli tego dzieła.
Kiedy przyjdzie papież, a będzie odważny, musi rozwiązać jezuitów i rozwiązać dominikanów. To są pierwsze posunięcia. Po prostu twórzcie swoją firmę. Rozwiązać, rozumiecie? To już to są przestrzenie zarżnięcia Boga. Dlatego dziś was tak nauczono, jak ksiądz mówi ostre kazanie, no to list do kurii. Jak ojciec zbruga kogoś w konfesjonale, to list do prowincjała i dzieci coraz więcej ojców w zakonach w Polsce ma zakaz spowiadania, zakaz głoszenia kazań, no bo mówią kazania nie po pragnieniu wiernych. Mam grube taką książkę Penitencjaria. Ja będę moich kapłanów uczył przy zaliczaniu spowiedzi, że muszą wiedzieć za dany grzech, jak było dawniej, jaka jest pokuta. Nie zdrowaś Maryjo, czterdzieści dni o poście i chlebie i wodzie. dziesięć lat puszczenia. Piątek, środa, poniedziałek o chlebie i wodzie. A są grzechy trzydzieści lat. Ja to wam wszystko będę czytał. Ja na własne oczy wczoraj to odkryłem, dzieci. A są grzechy, gdzie ta pokuta jest do końca życia. I przywilej Komunii Świętej tylko na łożu śmierci. Dlatego musicie wiedzieć, że przyjęcie Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstręczającą praktyką katolików. Potomkowie, wnukowie synów demonów, komunistów, którzy jeszcze tworzą jakieś formacje polityczne w Polsce, na co wpadli, na jaki pomysł potomkowie tych demonów wpadli? Błagają rząd o ustawę, aby zakazał spowiedzi przed szesnastym roku życia. Dziś to jest w Polsce. Są parafie, biskupi, gdzie księża narzucają w Polsce, że komunia święta dopiero dorosłych. Ja wam tylko mówię meldunki. Jakie to są syny demona, bo ich choć ubrał sutannę, to go przeraża, że człowiek, dziecko przystępuje do Komunii Świętej. Dla demona jest to odstręczająca praktyka katolików. Dlatego masę kapłanów, po czym poznacie, że dzisiaj kapłani poszli na służbę i żołd szatana. Powiedzcie na głos, po czym można kapłana poznać, że on już jest na, na żołdzie szatana? Głośno. Sutanna to jest jeden. To jest jeden.
Dzieci, jest bliżej. Skończy się komunia święta kapłana. O, jesteście blisko. On dostaje boleści. Takie przemęczenie, że siada na tron i nie chce rozdawać Komunii Świętej. Co to znaczy? Szatan nie chce rozdawać Komunii Świętej. Pomyślcie, kto siada tam na tronie. Zdajecie sobie sprawę? I wysyła profanatę, by, któremu nagadał, że otrzymał święcenia. Jakie święcenia? Łajno na ciebie wygnali. Ty, ciebie włożyli do szamba grzechu. Każdy szafarz żyje w wiecznym potępieniu, bo dzieci żyje na krawędzi śmierci, bo codziennie popełnia grzech ciężki. Profanacja dotyka ciała Pana. Ta grupa ludzi, choć będzie sąd ostateczny i będą już trąbiły wszystkie trąby nad Podhalem, na moją prośbę oni jeszcze będą siedzieli. Jeszcze dłużej w piekle. Czy w czyśćcu. Na prośbę chodzi o czyściec, bo to połączyłem zbyt, żeby znać, nagrają to i powiedzą, że jestem zwolennikiem uwolnienia czyśćca. Jak umrą, nie wyspowiadają się z tego grzechu, bo ich kapłan rozgrzeszy. Tyś był posłuszny biskupowi, on go tylko błogosławi. Synu, idź do piekła. Więc po Komunii Świętej, ci, co mają przywilej rozdawania wam Komunii Świętej, a siadają na tronie, są to synowie już szatana. To robię analizę po tym zdaniu Ducha Świętego. Przyjęcie więc Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstraszającą praktyką katolików. Więc te demony, które opanowały Kościół, wymyśliły szafarzy, żeby do reszty was zdegenerować i wewnętrznie zrujnować. I w białych aklamacjach, w białych rękawiczkach, przy pięknych grach organ jesteście delegowani uroczyście w ręce szatana. Przypominam, przyjęcie więc Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstraszającą praktyką katolików.
Poprzez przyjęcie do żywego, do serca żywego Boga, Chryst, człowiek łączy swoją krew z boską krwią i staje się częścią Chrystusa w sposób nie tylko mistyczny, ale i również realny poprzez połączenie krwi. Czy jeśli stajesz się częścią Chrystusa, demon nie ma do ciebie dostępu. Dlatego Pan Jezus w naszych orędziach pozwala dwa razy dziennie przystępować do Komunii Świętej. Karmcie się. Dzieci, karmcie się. Już nie ustawiam. Jesteś na dwóch mszach świętych rano, na jednej i drugiej, idź na jednej i drugiej. Nie odkładać. Karmcie się. Następuje zjednoczenie krwi Boga z twoją, z krwią Chrystusa. Stajesz się w tym momencie częścią Chrystusa. To nie tylko sposób mistyczny, dzieci, realny, bo w tej hostii jest również i ciało, i krew Zbawiciela. Nie tylko dusza, bóstwo, ale i też człowieczeństwo. Perfekcyjnie to dzieci rozbroili. To wielka tajemnica, nad którą niewielu się zastanawia, a jednak łaska prawdziwa, dająca duszy nieziemską siłę do pokonania duchów przewyższających ich swoją naturą z punktu widzenia mocy, inteligencji, umiejętności i natury człowieka. Dzieci, jaki to jest mistrz? W niedzielę wybuchłem trzy miesiące temu. Diabeł to już przygotowywał. Dzieci, trzy miesiące temu. Pani Julusia się wczoraj pyta, skąd ja wiem, że się im auto zepsuje? Bo u mnie, jak ja załatwiałem, zawsze się auto psuje. W cudzysłowie. I zawsze się spóźniają. I zawsze, kiedy jest największe święto, najwięcej szaleją. Wczoraj przyjechał o dziewiątej, rozumiecie? O dziewiątej, nie? I prosił, żeby z nim rozmawiać po dziesiątej, bo on to zauważył. Dzieci, wy nie wiecie, co to jest za bitwa. Ważcie, co mówicie. Każde wasze słowo jest żywe. Jeśli jesteś blisko mnie, a następujesz, czy coś krytykujesz, ono tak do mnie doleci. I kiedyś ty wypalisz. No i mamy dzieci boom.
Wy nie wiecie, kto to jest demon. Przewyższa was swoją naturą z punktu widzenia mocy, inteligencji, umiejętności twojej natury. W orędziach do kapłanów mówi: kapłanie, ja ci tyle dałem, ale pamiętaj, on cię tysiąckroć przewyższa. Wy sobie nie zdajecie, w jakiej bitwie bierzecie udział. Człowiek zjednoczony z Chrystusem może jednak pokonać ca- przez całe, pokonać przez całe życie to wszystko, mimo że pokonać go przez całe życie, pokonywać go może, mimo że jest słabszy od niego, a bez pomocy Jezu Boga jest zupełnie bezradny. Dzieci, jak im zależy na likwidacji sakramentu spowiedzi w Kościele, ludziom Kościoła, biskupom, kardynałom, pastorowi, jak im zależy na likwidacji mszy świętej. Dzieci, co się ugłowią? Ile razy ja już wołałem do pastora, wejże, pokaż twarz i zmień konsekrację, publicznie zadekretuj. To skubany wysyła naszego arcybiskupa Rysia do Libanu, by tam to wprowadzał gdzie, dzieci, bo tam nie mają wiedzy, rozumiecie? I nasi biskupi są tak po świecie wysyłani w ramach misji katolickiej i robią tam swoje. Na naszych oczach dokonuje się rzeź Eucharystii, czyli rzeź łaski uświęcającej. Kiedy już nie będziemy mieli kapłanów i Eucharystii, to się pozdrawiajcie. Witaj, ukochany demonie. Kto was uleczy z tej niemocy? Tu kończę już. O duszy, która uzyska łaskę, opowiem ci następnym razem. A teraz cię błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.